E, no więc cześć, to znowu my. Witamy w nowym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim i w ogóle, no tak, minął miesiąc od kolejnego odcinka, tfu, poprzedniego odcinka. E, nic się nie zmieniło, bo potem wyszłyśmy z tego chyba odcinka, e, znaczy kurwa, odcinka ze świata. Mm, no i tak, nic się raczej nie zmieniło, tak. No i tak, Boże, nie wiem, nie, nie wiem o czym gadać.
Pióro papieża.
A, i poprawiłam dźwięk. Myślę, że teraz Aricu nie będzie wam rozpierdalać yy, bębenków usznych. Co tu robisz?
To jest piórko papieża.
A, bo papieża zabiłaś jakaś ciebie.
Masz. Zrób mi pogrzeb.
Spadaj, nie, nie chcę tego.
Dobra, chuj, papież nie zasługuje na pogrzeb S.
Weź zrób sobie jakiś nagrobek przed domem czy coś.
Ta, potem to jakoś, jakąś, jakąś będę stawiać jakiś blok za każdym razem, kiedy jakieś moje zwierzę umrze. Będzie to się dużo razy powtarzać.
A jak ty umrzesz, to co sobie stawisz?
<laughs> Nic sobie nie postawię jakby.
Biedak.
Hmm.
Potrzebna mi brzoza, bo muszę zrobić sobie z czegoś podłogę, a jakoś sadzonki nie wypadają. Sus. Nie mam miecza. Dlaczego nie mam miecza? Nie pamiętam, dlaczego nie mam miecza. Chyba mi się rozwalił. Mm, ja myślę, że z, mo- znaczy z mojej perspektywy sobie jeszcze trochę rozbuduję ten dom tutaj. Mm, I myślę, że możemy iść do jakiejś kopalni czy coś.
Mm. Można. To ja też wtedy pójdę.
W sensie, bo przydałoby się coś wykopać, bo powoli żelazo się kończy.
Rel, ja z tobą wtedy pójdę, bo nic nie mam.
Przecież coś. Mm. O. Idź spać teraz.
Nie.
Tak, idziesz spać. <clears throat> O rany, nie wiem, trochę tak co robić. Robienie serii survival to był błąd trochę. W sensie to po prostu będzie, to będzie taki cykl przez chwilę, że po prostu, nie wiem, gadanie, robienie, coś tam, rozbudowywanie domu i tyle.
Nie no, dosłownie. Nie wiem, jakieś pewnie jakieś sześć siedem odcinków tak będzie.
Mam ci teraz za cicho. Mm. Dobra, nie, nie przerwało mi nagrania. Myślałam, że mi nagranie przerwie, jak zminimalizowałam Discorda. Co tu robisz? Idź stąd. Idź do swojego biedackiego domu.
Mm, ty jesteś biedna, ja mam przynajmniej go dużego.
Co?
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 No, mam duży dom.
Okej.
<laughs>
<clears throat> A i jestem chora, więc co jakiś czas mogę kaszleć, ale po, powoli mi się poprawia.
Teraz z ciebie.
Czemu to jest dirt? Aha, bo ja chyba tutaj zatkałam, tak. No. Mm. Powiedziałam to poza nagraniem, ale tutaj, jak my zrobiłyśmy sobie tutaj tą drabinę. Nie wiem, czy to już było na nagraniu, nie pamiętam, co było na nagraniu. Ale ty biedna jesteś. Nie masz nawet drewna. <laughs> Mieszkasz, mieszkasz na zewnątrz, ale nie w sensie w domu.
Mam. Bo ja mam lepszy dom. No i co z tego? Ja, ja sobie, ja będę miała lepszy od ciebie dom. Tylko ja sobie...
E, no to będę chciała sobie zrobić tutaj drugie piętro. Mm. Jeszcze nie mam też większych planów odnośnie tego domu. Myślę, że zrobię parę pomieszczeń i coś się wykombinuję. Mm, zrobię sobie nowy kilof i potem idziemy kopać. A i muszę, no tak, zapomniałam, że muszę mówić głośniej, bo, bo słyszałaś, jak mi było gównia nie słychać, tak jakby na poprzednim odcinku.
No ja pierdolę. Dlaczego masz jakieś dziury w suficie? Ja próbuję się kopać, nie.
Co?
Masz dziu- dziury jakieś w suficie i przy ciebie spadam.
S?
Bo sobie robię teraz podziemne piętro. Wygląda się gówno, ale trudno się mówi. Ważne, że będzie praktyczne.
I super, idziemy robić moją zajebistą kopalnię.
Mm. Ja.
Mam tylko trzynaście pochodni, więc słabo. Ale mam Dynamic Lighting ten włączony. Muszę mówić głośniej, Boże, muszę zapamiętać. Bo mam taką gównianą jakość mikrofonu w przeciwieństwie do Arisu.
Mm. Mój tak był za jakieś dwadzieścia złotych na Allegro.
Ta, jakością tak jakby tego nie widać.
Może w sensie i tak go dostałam, ale...
A ty co zamówiłaś?
E, nie, w sensie ja, nie, ja go nie zamówiłam, tylko tak jakby poleciłam komuś, żeby mi zamówił.
Aha.
Wiesz, bo miałam urodziny i go dostałam na jakieś dziesiąte.
Mm.
Ale cicho.
No. Twój kanał, ty zagaduj takie.
Coś czuję, że źle policzyłam.
Hmm.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tu. Mm, właśnie. Boże, ale to jest zasrane to menu. Mm, te diamenty będą trochę głęboko.
No, bo ty już chcesz diamenty kopać.
Nie, w sensie pewnie poluję jeszcze już na diamenty, ale tak jakby bardziej chodzi mi o jakieś żelazo, bo no.
Nie no, nawet jeszcze nie myślę o żadnych diamentach.
O fuck! Wpadłam do jakiegoś cave'a.
Lol.
Cześć, hello there, hello there. O kurwa, tarczy nie mam. Potrzebna mi tarcza. W sensie niby mogę go zrobić bez tarczy, ale wiesz, będzie mi łatwiej.
Nie.
A jest to w ogóle ten, jakiś, jakaś miedź.
Tu już jest wyjście na zewnątrz.
A tam sobie poszedł. Mm, okej. Ciekawe, muszę powiedzieć. A co robisz? W sensie, pewnie coś rozbudowujesz?
Bo teraz robię sobie tak jakby to podziemne piętro, wiesz, u mnie w domu coś mówiłam na filmie.
Aha.
Ale tak trochę mi to później nie wychodzi i chyba to podziemne piętro sobie zrobię połączone z jakby moim nadziemnym piętrem. Zobaczysz, potem skończę, bo, no, bo taką to jedno wielkie gówno i nie da się tego wyjaśnić.
Hmm. Chciałam powiedzieć, gdzie jest moja tarcza. Jestem ślepa po prostu. Jedzenie też mi jest potrzebne. <sighs> Mm, jakieś arbuzy, może stek. Nie wystarczy. Pamiętam jak y, ten, ten arbuz, kawałek arbuza, to y, nie, nie nazywał się ar- kawałek arbuza, tylko nazywał się tak samo jak blok arbuza, czyli po prostu arbuz. Arbuz i arbuz.
No, a oni to, oni to zmienili?
Już dawno.
Lol. Nie wiem, ja, ja miałam od Minecrafta przez jakiś rok, więc nie właziłam w ogóle.
W sensie nie wiem, dawno.
I dopiero niedawno zaczęłam grać.
Wow.
Ej, ale, ale to będzie zajebiste. Zobaczysz to. Przepraszam za przekleństwo, ale to będzie piękne.
Creepa? Nie, nie wybuchaj! Fuck. To jest jakiegoś expa mieć. No, nie chcę sobie rozwalić tutaj. Dobra, czyli myślę, że w ten odcinek to będzie trochę takie eksplorowanie tego cave'a.
No tak jak większość ostatnio tych odcinków. Po prostu gówno.
Wungiel. Potrzebna mi większa ilość pochodni, więc będę musiała sobie zrobić patyki, bo mam bardzo dużo węgla. Widać, że Ślązan... Jestem ze, ze Śląska. Nie no, nie jestem ze Śląska. Jestem z bardzo zajebistej stolicy, najzajebistszej na świecie.
Rel. I masz korzenie ukraińskie tak samo jak ja.
Właśnie, jak to wyglądało z tymi korzeniami? To, to coś od strony dziadka było, co nie?
Ja to, ja to wytłumaczę.
No.
Nasz dziadek, nasz dziadek miał ojca i jego stary był z Ukrainy.
Stary tego starego dziadka?
Stary, stary naszego dziadka, czyli nasz pradziadek był z Ukrainy.
A, dobra. Cieka
Hmm, mamy wątłe magiczne korzenie.
Ciekawe, czy dziadek umiał mówić po ukraińsku.
No tak, bo on mieszkał w Ukra- A nie, dobra, nasz dziadek.
No.
Nie, to nie wiem, bo, bo ten nie nasz dziadek, czyli nasz pradziadek mówił, bo on tam mieszkał, z tego co wiem, od mojego starego.
Kurwa. Jak myślisz, umiał mówić po ukraińsku?
Um, chyba nie. Bo nie wiem, może być...
Dziwne. O, cześć. Mam, ma, jest i żelazo.
W sumie możliwe, że umarł. Nie wiem, już się nie dowiemy, bo niestety nie żyje.
No. Smutno mi. A wczoraj był dzień dziadka. Znaczy nie, czy tam dwa dni temu.
A, ja, nie, było wczoraj, bo wczoraj jest niedziela, my to nagrywamy w poniedziałek, dwudziestego trzeciego.
Mhm. No, czyli tak był. Ale debile powpadali tam wszyscy. No jest to wykopię żelazo. Żelazo, żelazo.
Um, a.
O fuck.
Dobra, mam low H P, więc ja już tutaj... No, na razie idę na powierzchnię. Chyba. Albo po prostu poczekam, jak się zregeneruje. Tylko może odstawię to żelazo, żeby nie było, że zginę. Potrzebny mi w ogóle jakiś żelazny set już, bo mam tylko hełm, który, no cóż, jest jedną nogą w grobie.
Mhm.
Co robisz? <coughs>
To, to podziemie, czy jakkolwiek, czymkolwiek to ma być. Ale no.
Mhm. Dobra, z tego mogę sobie zrobić patyki. Potyki. Idź spać, bo jest ciemno.
Tak, zaraz pójdę. Sobie jeszcze skraftuję.
Teraz. Masz teraz iść spać.
Tak, ale ja sobie kilof muszę skraftować.
Nie obchodzi mnie to, masz iść spać.
Zarobiście.
Idź i już spać, bo wbiję do ciebie z nożem. Będę siedzieć e, w rogu, w rogu twojego pokoju. Moja skóra będzie nasiąknięta krwią, będę miała skórę białą jak ściana. Jeśli znasz tą pastę, to, to ty masz reach.
No, nerfastycznie.
Ale znasz tą pastę? Kri- y, copy pastę?
Jaką? Nie.
Widać, że jesteś zero dziesięć. Nie no.
Nie no, ja znam. Ja jestem, ja jestem, jestem pro.
Co?
No.
Skąd? Skąd, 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 skąd? Fuck, fuck, fuck. Teraz zaraz będę miała pierwszego deda.
Ja w ogóle myślę, że jak skończymy nagrywać ten odcinek, nie wiem kiedy, tak jakby, e, tak jakby zrobimy taką małą przerwę i trochę więcej ogarniemy i dopiero wtedy zaczniemy nagrywać następny.
No.
W sensie jeszcze dzisiaj, ale wiesz, jakieś takie, nie wiem, dwadzieścia minut tak osobno pogramy bez nagrywania, wiesz.
Może.
Bo tak trochę gówno, żebyśmy my tutaj wszystko robiły i po prostu nagrywały to. I nic się ciekawego nie dzieje.
W sensie, bo jest co innego, co tutaj robić?
W sensie można chodzić na jakieś tam gówniane wyprawy i dyky i takie rzeczy. To i w sumie tak się chyba gra w survival, czy nie?
O, teraz zombie będzie bić szkieleta. Ale Fame M M A.
Mm. Tak.
O, będą się bić, dobra. Fuck.
Jak ktoś mówi słowo bić, albo że będą się bić, to mi się przypomina, jak moja dwójka kolegów się o mnie pobiła w trzeciej klasie.
To super, naprawdę nie wnikam.
Mówiłam, mówiłam o tym. Mówiłam ci o tym.
Wiem.
Cringe, mrozi.
O fuck, ile szkieletów. Tu nie ma jakiegoś spawnera? Boże. A no tak, my gram na normalu, a ich jest wtedy odpija.
Ile, ile ich jest? Damn! Zabił za mnie.
Która jest godzina? Jest godzina dziewiętnasta pięć. Jeszcze tak wcześnie. dziewiętnasta piętnaście, więc...
X D!
<laughs>
Tam jest dużo tych szkieletów, mówię ci. Nie wiedziałam nawet, z której strony do mnie jeden strzelał.
A u pierwsza śmierć na naszym serwerze. W sensie
No wiem. Będzie ich więcej jeszcze potem.
legendarną. Ta, legendarną. To będzie tytuł tego odcinka.
Bo ja próbu- próbuję o tego, oświetlić tego cave'a.
Mm, To będzie tytuł odcinka, bo nic się ciekawszego nie wydarzy.
Tak.
Pierwsza śmierć. Zobaczyła papieża i umarła.
Co?
Co?
Skaczesz jak małpa na drucie.
Mhm. Dobra, zmieniam trochę plan. Będę i miała jedno podziemne, jedno środkowe i jedno nadziemne piętro.
Gdzie jest reszta moich narzędzi? Dawać.
Mhm. Oczywiście kolejny kilof rozwaliłam.
No. Co? Co? Budem. Granie na normal, na normal to był <laughs> chyba zły pomysł. Albo wyprawa do jaskini z takim setem. Czy ja nawet seta nie mam, także...
X D.
Gdzie jest reszta moich narzędzi? Dobra, mam.
Myślałem, że to lapis.
Kurde, jedzenie mi się powoli zaczyna kończyć, więc chyba będę musiała iść na jakąś wyprawę.
Zawsze możesz sobie zrobić wreszcie tą farmę.
Niby tak, ale nie chce mi się, potem to zrobię.
Ja przyjdę teraz do domu. E, e, w ogóle mamy już osiemnaście minut odcinka. dziewiętnaście.
Mm. To pewnie będziemy zaraz kończyć i pogramy sobie tak poza kamerą i wtedy zaczniemy nagrywać.
Ale nie, znaczy nie, w sensie, bo ja chcę tak jakby jeszcze coś, tak jakby zrobić w tej jaskini na kamerze, więc możemy przedłużyć do dwudziestu pięciu.
No tak, mówię, że teraz skończymy.
Mm.
W ogóle przywłaszczyłam sobie trochę twojego domu.
Nie pytałam.
Zajebiście.
<sighs>
Mam do ciebie teraz...
No właśnie, o to mówiłam, jestem chora.
Hmm.
O, mam jeszcze ten.
Mam do ciebie teraz bezpośrednie przejście. Siema.
Hej. No, kurwa. Jestem na lowie, weź mnie nie bij.
Okej, kto pytał?
Zaraz ja do ciebie pójdę.
<laughs> Nie pójdziesz raz.
Mm.
Myślę, że jak na tym survivalu trochę więcej ogarniemy, to się zrobi ciekawiej.
Może. Bo wiesz, no, naszym głównym celem będzie na razie zabić tego smoka.
No tak, to wiadomo.
Chodź ze mną do tej jaskini może.
No też pójdę, tylko no w sumie mogę iść, bo
Bo akurat wtedy jeszcze się tam pożegnamy.
tak, i to będzie można nowy odcinek, tylko chcę skończyć kopać to. Jak chcesz, to możesz zobaczyć, jak to wygląda.
Mm.
No. Tylko tak naprawdę wykopuję teraz ostatniego kobla, nie wiem, wezmę jakieś itemy i mogę iść.
Dobra.
Ja gram bez muzyki. Nie wiem, co tutaj się stało.
Ja też gram bez muzyki.
Nie podoba mi się to.
Imagine mieć w ogóle włączoną muzykę, tak jakby w opcjach w Minecrafcie.
Mm.
Właśnie zobaczyłam, jak licznik te, tego licznik czasu e, na, nagrywania wbił dwa jeden trzy siedem.
<laughs> Ja, ja tej godzinie się kładę spać.
No właśnie, bo ona jest słaba. Ona kładzie się o dwudziestej pierwszej.
Nie, ale ja, ja tylko się do niego wkładę, dlatego że tak mój psycholog mi zalecił, to po pierwsze, a po drugie ja wstaję o piątej rano.
Ona chodziła do psychologa bez psychologą.
<laughs> Tak. Bo ja wstaję o piątej rano. I nadal chodzę do psychologa. Więc?
A ty nie, nie miałaś jakoś, ty, że tam nie miałaś mieć ostatnio.
Miała być ostatnia wizyta, miała być właśnie ostatnia wizyta, ale zdecydowałam się to przedłużyć, bo w sumie pomagały mi te wizyty.
Aha, czyli jednak.
Mm. A przynajmniej wtedy mam wymówki, że chcę mieć worek treningowy w pokoju.
Mhm. Bo jesteś chora psychicznie.
Tak. Nie no, ty jesteś S.
Ta, powiedziała to, co w ogóle wywieszę sobie. Kupuję sobie zdjęcia w jakiejś kurde, nie wiem, gdzie ty je kupiłaś, w jakiejś pewnej drukarni. E, w, ze, swojo, ze, ze, ze swoimi wszystkimi crashami jako ce, jak ce, celebryci.
Mm. Tak.
E, I po prostu sobie je porozwieszałaś.
Ej, mam, mam nawet połowę moich crushów.
I kto jest, i kto jest psychi- psycholką?
Poza tym, poza tym nie ma tam koza.
Ona jeszcze wydaje prawie tysiąc złotych na pieprzone figurki pop.
Funko Pop są bardzo fajne. W ogóle teraz kolekcję z Riverdale sobie kupuję.
Tak, po prostu siedzą na, siedzą na półce i się kurzą. Ja za, wiesz, ja za prawie tysiąc złotych bym sobie życie ułożyła.
No, ale są za to ładne. Ja za tysiąc złotych sobie właśnie kupuję kolekcję Funko Pop z Riverdale. Tylko teraz sobie na to zbieram.
No właśnie, ona ma, ona ma zeza. Z, zepchnę cię z tej górki.
Czekaj, muszę sobie... Ja pier... No mam mało H P, posrało cię.
S. Łatwo.
Muszę sobie zrobić miejsce w skrzynce, bo nie mam na nic.
Wiesz, że ty po prostu możesz złączyć te dwie skrzynki, a ty ułożyłaś sobie ją jedną po drugą.
Nie, bo mam je, w jednej inne rzeczy, w jednej mam drugie.
No to je przełożysz, idiotko.
Nie.
Tak. Bo ty nie zyskujesz wtedy sze- sześć slotów, bo one mają po trzy, czy sześć rządów, tylko one, nie wiem ile w sumie, muszę zobaczyć. Ale w sumie to po nagraniu to zobaczę. Nie wiem, nie wiem ile, będę musiała zobaczyć. W sensie tych slot, yy, rządków. A ty nie, muszę, muszę sobie w ogóle zrobić. Dobra, to ten odcinek już ma dwadzieścia cztery minuty. Choć pożegnamy się na tej górce.
Czekaj, wywalę.
Ona jeszcze <laughs> wywala itemy.
Bo trochę dużo z tych takich było. To w następnym odcinku pójdziemy na wyprawę, w sumie to zaraz od razu.
No właśnie, właśnie przypadkiem otworzyłem Minecrafta w pełnoekranowym i mi się <laughs> przerwało nagrywanie, ale niczego nie straciłyśmy, po prostu muszę dograć tak jakby pożegnanie w oddzielnym pliku. To więc to było na tyle. Mm, w następnym odcinku pójdziemy razem do cave'a i pewnie będziemy się wywalać parę razy. A i to jest ostatni chyba... I następny odcinek będzie chyba ostatnim, w którym będziemy e, nagrywać ze świątecznymi czapkami. Bo jest dwudziestego trzeciego stycznia, no i no. No odwróć się!
Mm.
To było na tyle, więc... Co?
Ale swoje... Nie, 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 zaraz zginę. Moje itemy zabrałaś. Nie, zginę, zginę.
S. No to więc to było na tyle. Jeszcze zombie do, po nią idą S. Okej, to pa.
Nie, nie.